Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, to kolejny odcinek, a dzisiaj, moi drodzy, poczekajcie, bo mi się etui na telefonie obrywało, ale dobrze, kochani, witam was w kolejnym filmie. Jest to, co prawda, troszeczkę krótszy film, dlatego, że dzisiaj, Boże, widzowie, co ja trzymam w swoich rękach? No, zestaw. Pewnie każdy z Was dobrze już wie, że jest to zestaw Minecraft. Tak. Jakbym mogła tego nie zjeść, jeśli bym wam tego nie pokazała i no po prostu kocham Minecrafta, tak? To jest moja jedna z ulubionych gier. Więc zostawcie oczywiście łapeczkę w górę oraz subskrypcję, a ja zabijam się do odpakowywania. Co my tutaj mamy? To jest wersja z cheesecoinami, więc zobaczcie, małe to jest. Co prawda, picie mam tam, więc sobie nie przyniosłam do pokoju. Dobra, mamy fryta... Kurde, ja bardzo chciałam zobaczyć te frytaski. Proszę bardzo, frytaski. No i z tyłu mamy tak, jak je zrobili tutaj. Proszę bardzo, z kraftowaniem. Test frytasów. No, frytki jak frytki, nic specjalnego. Oczywiście, netherowy sos. Który podobno jest ostry. A ja jestem jeszcze trochę chora. No i cheesecoiny. No i ketchup. Proszę bardzo. Te cheesecoiny wyglądają, kurde, jak nuggetsy. Po prostu wyglądają jak nuggetsy. Więc moi drodzy, zobaczymy. Zjem i wam powiem moją opinię. Jak one się ciągną. Zobaczyć. Mega dobre. Ogólnie jest to bardzo dobre <clears throat> i dużo lepsze od gwiazdek Bambi. O, to na pewno. Dużo osób się ze mną nie zgodzi z tym, ale powiem wam, że mega dobre. Nie jest to jakieś takie mętne, tylko naprawdę, kurde, Bambi. No nie postarała się tutaj. Dobra. Otwieramy ten netherowy sos. Wygląda jak sos. No i pachnie nieźle. Ostro, dobra? Ostro. Ogólnie nie mam picia w pokoju. Ale dobra, testujemy to szybko. Proszę bardzo, nabrane, żeby nie było. <clears throat> O kurde. Ach, ale ostre. Kurde. Nie wiecie nawet, co ja przeżyłam. Moje gardło. To było tak piekielnie ostre. Każdy mówi, że jest to ostre. Pikantny sos. Ale ja nie wiedziałam, że tak bardzo. No niektórzy mówili, no nie aż takie ostre. Tragedia. Nie polecam sosu ogólnie. Nie reklama, ale nie polecam sosu. Ja mam ogólnie, wiedziałam, że mi ten sos nie zasmakuje. I sobie wzięłam kolejny sosik, mój ulubiony oczywiście. Więc tak to wygląda. I zobaczymy, jak smakuje sos taki słodko-kwaśny z tymi cheesecoinami. Pyszne. Po prostu jak dopasowanie. Jak skarpetka do skarpetki. Tak, <clears throat> oceniam cheesecoiny. Nie spodziewałam się, <clears throat> że te małe szkodniki będą tak pyszne. Kurde, no 10 na 10, bo naprawdę bardzo mi smakują. I z tego zestawu byłoby to tyle, ale to nie koniec odcinka, moi drodzy, nie. Bo mamy co nie wszystko. I patrzcie. Ja sobie wzięłam oddzielnie jeszcze nuggetsy. Też mają pudełko minecraftowe. To nie reklama, tylko pokazuję. Po prostu. <clears throat> A Big Mac jest też taki i ma bardzo ładne opakowanie, więc bardzo fajne to jest. Kurde, dobrze widzowie, więc ja to zjem i pokażę, albo nie. Pokażę wam coś jeszcze. To sobie dzisiaj wzięłam i testujemy sobie tą rzecz. I kurde, czy to, nie wiem, to jest McPuff coś. Czy wam też to wyglądało, przypomina mochi, bo mi też. Dobra, stestujemy. To jest świetne.
A, to jest po prostu pączek taki. To smakuje jak pączek. Tylko taki. No to jest pączek, dobra, dobra. Więc oceniam to bardzo dobrze. Ten zestaw mi mega smakuje. Jeszcze po prostu pode mnie jest ten zestaw, bo nie dobrze. Pudełko, którego nie wyrzucę, tylko sobie je zostawię. To te cheese coiny, coś nowego. Frytki. Te logo jest nawet minecraftowe. I naprawdę, widzowie, ale spoko. Ja jeszcze sobie ten sos raz ogarnę. I zobaczymy. Dobra. Kurczę, boję się. Bo jest on bardzo pikantny moim zdaniem. Jest taki on... No, dobra, nie chcę go. No ten sos mi po prostu nie przypadł do gustu. Ale dobra, jeszcze wam raz pokażę, jak to się ciągnie, bo... Nie ciągnie się. Więc bardzo wam polecam. No i co? Dziękuję za oglądanie, ale jeszcze nie koniec. Chcę wam pokazać, jak moje biurko wygląda. No dobra, no okej. Wiem, że to cały czas jem, ale dobra. Ocenimy sobie ten zestaw od 1 do 10. Bardzo mi smakował. Oceniam naprawdę solidne 9,5, bo zawsze mogliby coś dodać jeszcze. Moim zdaniem troszeczkę mały ten zestaw. Ale bardzo mi smakował. Te cheese coiny są świetne po prostu. I coś zrobię. Wiem, że ten zestaw wyszedł w tamtym tygodniu, ale ja oceniłam go dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie i chciałam jeszcze pokazać, że ta kola też ma właśnie zestaw Minecrafta. Tutaj jest Minecraft Movie. Proszę bardzo. Dziękuję i to tyle. Żegnam się, pa pa. Kolejny odcinek za 3 dni. Bye!